No hejka, hejka. Tak właśnie próbuję się bawić tym Chihirosem, jego barwami dokładnie, tam sobie u góry świeci. I tak będę starał się dobierać kolorystykę barwową, jaka byłaby najciekawsza w odbiorze na YouTubie. Yy, dlatego tak prosiłbym Was o ewentualne wyrażenie się na ten temat, które Wam się kolory, jaka barwa, temperatura barwowa Wam się będzie najlepiej widziała z tych, tu, które tutaj przedstawię. A może nawet, jeżeli będę umiał, bo jeszcze nie robiłem, włączę opcję ankiety i gdyby się udało, to ankieta będzie poni-, tam, w, nawet nie wiem gdzie, no gdzieś tam poniżej chyba filmiku, to się z reguły gdzieś tam umieszcza, i prosiłbym o kliknięcie y, waszych preferencji, komu jak się, który, która opcja widzi, i wtedy pomoże mi to w podjęciu decyzji przy wybraniu barwy. Oczywiście nie wiem, czy ona będzie się zgadzała na, z taką barwą, którą będę akceptował do oglądania na co dzień akwarium gołym okiem, ale rozważę na pewno tę te, tą ankietę lub wasze głosy pod, pod filmem w komentarzach do zdecydowania się, przy której opcji nagrywać filmy na YouTube, tak żeby było to dla oglądających takie najznoślejsze, najbardziej znośne, znaczy się naj, najbardziej przyjemne. Dobra, pauzujemy. No, odpauzowałem, bo tak w sumie jeszcze dodam, że obecna opcja to jest taka, tak oglądam akwarium sobie na co dzień, Usta- jeżeli jest ustawione na wykresie w zakładce customowej, czyli to wychodzi na jakieś, nie na jakieś, tylko dokładnie na siedemdziesiąt procent czerwonego, czterdzieści procent zielonego i dwadzieścia pięć procent niebieskiego. No tak gołym okiem na razie najbardziej mi się chce to oglądać. Nie wiem, czy to się w przyszłości nie zmieni, ale zawsze trzeba troszkę z czasu jeszcze i pokombinować. To jest na razie moja opcja numer jeden, czyli ustawienia moje na wykresie. Pauza, teraz przejdę do, do następnego. Ok, teraz jesteśmy już w zakładce Manual. Przycisk Red ustawia suwaki na sto procent na czerwonym, a zielony i niebieski po sześćdziesiąt procent.
Przechodzę do następnego. Ok, teraz jesteśmy już w przycisku ustawieniu fish, czyli ryby. Suwak czerwonego jest na osiemdziesiąt, czterdzieści zielonego i sześćdziesiąt niebieskiego. No oni tam podają sześćdziesiąt jeden, ale to myślę, że coś tam im się ten jeden procent źle zaprogramował. I tak to wygląda. Ok, przechodzę do następnego. Tym razem opcja shrimp, gdzie suwaczki są ustawione czerwony na sto procent, zielony na osiemdziesiąt cztery, no czyli przyjmuje osiemdziesiąt pięć i niebieski na siedemdziesiąt dziewięć, no czyli powiedzmy osiemdziesiąt. Zaokrąglimy. Przechodzimy do następnego. I mamy teraz opcję buce. Podejrzewam, że to jakby, nie wiem, buce, bucefalandry. Może pod te rośliny to podobrane jest. Mamy osiemdziesiąt jeden czerwonego, sześćdziesiąt pięć zielonego i sto procent niebieskiego. Tak więc prawie morskie wyszło. <laughs> Ale na telefonie tego nie widzę. Bardziej na żywo oczyma patrząc, takie jest morskawe. A tutaj tak niekoniecznie. Dobra, przechodzimy do następnego. Ok, jesteśmy w all, czyli wszystkie i wszystkie ustawione na sto procent. Kolory czerwony, zielony, niebieski na sto procent. No i został nam jeszcze zielony, który tak najmniej mi się podobał, no ale już pokażę to do kompletu, żeby było. A nuż widelec, wasze odczucia będą inne, bo mi tam ten zielony w ogóle nie gra. Przechodzimy do następnego. No i jesteśmy w green, w green tak naprawdę, gdzie czerwonego jest osiemdziesiąt, a zielonego i niebieskiego po sto procent. No tak to wygląda. No akurat karmienie się odbyło w tym czasie, czyli znaczy się godzina dziewiętnasta. Hmm. Ok, to jeszcze raz wrócę może do tego ustawienia, które ja na razie, powiedzmy w cudzysłowie, preferuję, które sobie ustawiłem do świecenia na co dzień. Przechodzimy do tego. I mamy moje customowe ustawienie. Czerwone siedemdziesiąt, zielone czterdzieści i niebieskie dwadzieścia pięć.
Czyli wróciliśmy do tego, od którego zaczęliśmy. No i jakby tam Was chęć naszła, to jeżeli nie uda mi się e, zrobić tej ankiety, to chociaż tam prosiłbym o opinię i Wasze zdanie na ten temat pod filmem. Dzięki, pozdrawiam, hej hej.